Dziś będziemy robić zupę kremową, zupę borowikową z cebulką. O. Niestety nie mamy podsmażonej cebuli, świeżego szczypiorku i... A nie, to mamy. Odrobinę koniaku dodamy, o. Gotowaliśmy już pół kilo, pół, pół litra wody.
No, Dominik, pokaż, jak to się robi.
Sypujemy.
Ale to będzie pyszne.
Miksera nie mamy. Nie mamy piecyka.
Nic nie mamy, co tu jest napisane. Ale pokażemy wam, że da się to zrobić bez... inaczej niż napisane na opakowaniu.
Trzeba tak szybko mieszać. Myślisz, to gotowe? Nie. Teraz trzeba to podgrzać pięć minut.
Podgrzać. Ale to w garnku, a w mikrofali dwie i pół.
Nie, zostawimy.
Poczekaj, bo mi się owsianki codziennie trzy godziny tylko. Um, trzy minuty tylko robią.
E, ile?
Dwie i pół.
Nie.
Nie umiesz ustawić.
I grzeje się.
No, to co w tym czasie porozmawiamy o czymś? Oczekujemy, aż się zupa zagrzeje i stanęliśmy z dala od... Z dala. Fu.
Zielona cytryna.
Fu.
Limonka.
Musieliśmy stanąć z dala od e, mikrofali, bo może wybuchnąć.
Tak. Nie wiem, słoik. To ja może sprawdzę, czy to nie jest ten.
Czy co nie jest? Będziesz to jadł?
Jest za gorąco. Nie, to jest cytryna, przeobraża się w limonkę.
Fu.
Takie u nas są w firmie.
Nie mogę. Co z naszą zupą? Weź, weź, tylko boję się, że ci się coś stanie.
Ty, paruje! Wykipiała nam zupa.
Nie wiem, czy dobrze wszystko widać, ale chyba widać.
Jeszcze, jeszcze minutę?
Mmm, smacznego. Nie, no może...
Nie, już nie. Będziemy jeść ze słoikiem.
Jak pachnie, Dominik? Jak to pachnie?
Mm. Zagotowało się.
Mmm, to o to chodziło, ale smakowicie wygląda. Ma, masz koniak?
Bardzo.
<laughs> Dominik musi czyścić mikrofalę.
Nikt tego nie zrobi.
Aż chce się jeść. Czy jemy z jednej michy?
Z jednej zjemy.
<laughs> Cudowny przepis. Mmm, knorr. Ej, zaraz zrobimy degustację. Ale śmierdzi trochę.
Nie no, śmierdzić nie śmierdzi, tylko...
Posyp świeżo mielonym pieprzem. Dobra, już, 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 już.
Dobra.
Wyborna? Tak, wyborna.
Mhm. Dobra.
Co chcesz dolać?
Patrzę, czy mamy. To nie.
Podsmażoną cebulę i koniak. I szczypior. Tak będzie.
Czosnek mamy twój.
To mój czosnek?
No.
O.
Zapomnieliśmy, mogliśmy dać do tego.
Do sałatki, no dobra. Czekaj, muszę zrobić degustację. <laughs> Proszę, robię degustację.
O.
Robię degustację. A to jest gorące.
Duaj, fufaj.
Ej, dobre! Jak prawdziwa.
Dobra. Dobra zupa, no.
Mmm.
Nowy sposób na zupę.
A ile nam to zajęło robienie jej dwie minuty w końcu?
Dwie.
Dwie minuty, słuchajcie, szybciej niż na
Nie, minutę w mikrofali i minuta woda.